Na razie powiedziałyśmy o prawie samych superlatywach, tak, blisko natury, blisko fajnych gości, kontakt z gośćmi, blisko dobrego jedzenia, ale czy są jakieś minusy?
W superlatywach, których jest dużo. Minusem jest no na pewno to, że goście przyjeżdżają jakby do nas, do naszego domu. Może nie dosłownie w moim mieszkaniu śpią, jedzą, ale do naszego gospodarstwa. No i teoretycznie mogę mieć trudny okres z mężem, mogę mieć jakąś kłótnię, jakieś nieporozumienie, a idziesz do gości i musisz się uśmiechać, musisz być miła. A więc to jest chyba najtrudniejsze. Mam nadzieję, że to się często nie zdarza i goście nie widzą, <laughs> jak ja tam pod nosem przeklinam.
Czyli ty nie możesz mieć złego dnia.
Ja nie mogę mieć złego dnia. Dlatego wiesz, no to jest plusem to, że mogę sobie tym kalendarzem jakby manipulować i tak dalej. Natomiast no nie ukrywajmy, robimy bardzo wiele sami. A więc no my jesteśmy jakby wizytówką, no i też jakby tych swoich złych nastroi, czy nawet choroby, już nie mówię choroby, wiesz, że mam grypę, no bo wtedy wiadomo, że nie pójdę do gości, ale no złego samopoczucia, czy psychicznego, czy na przykład się coś wydarzyło u moich rodziców, no jednak jak pracujesz w korporacji albo sama w jakimś biurze, możesz wziąć L4,
Możesz wziąć L4, jakby nie było.